Numer cztery. Desai męskie buty Oxford sznurowane, kolor czarny, ale dostępne również w kolorze brązowym. Na zewnątrz skóra, podeszwa gumowa, zapięcie na sznurowadła, wysokość obcasa dwa centymetry. Komfort ubezpieczony. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer trzy. Geox, męskie buty sznurowane, materiał zewnętrzny, skóra, wyściółka, skóra, lekka, amortyzująca i elastyczna gumowa podeszwa, sznurowane zamknięcie, wysokość obcasa trzy i pół cala. Klasyczny i ponadczasowy styl, połączenie perforowanej podeszwy z trwałą, oddychającą i wodoodporną membraną umożliwia naturalną termoregulację, tworząc idealny mikroklimat wewnątrz buta. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer dwa. Sznurowane buty męskie Clarks, skóra naturalna, podszewka z tkaniny, podeszwa gumowa, wysokość obcasa dwa centymetry. Elegancki i sportowy zarazem, zapewniający nienaganny miejski styl. Wkładka z pianki, wykonana w wiodącej technologii otwartokomórkowej Ortholite, zapewnia doskonałe wyczucie przy pierwszym kontakcie, pomaga amortyzować uderzenia przy każdym kroku i zapewnia trwały komfort. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer jeden. Clarks, sznurowane buty męskie, materiał zewnętrzny, skóra, podszewka z tkaniny, gumowa podeszwa, sznurowane zamknięcie, normalny krój. Ukryta wkładka z pianki, wykonana w najnowszej technologii otwartokomórkowej Ortholite, zapewnia wyjątkowe odczucia już przy pierwszym kontakcie. Buty Clarks zapewniają długotrwały komfort. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.